Podczas VII Forum Rolników i Agrobiznesu dosyć dużo czasu poświęciliśmy afrykańskiemu pomorowi świń. Ze mną Aleksander Dargiewicz. Rolnicy w końcu biorą sprawy w swoje ręce. Jakie nowe pomysły na walkę z pomorem?
Dzień dobry Państwu. Znaczy, przez pierwsze lata ten pomór był traktowany jako choroba zwalczana z urzędu i że urząd ma się tym zająć i rolnicy mają tylko przyjąć bierną postawę i podążać za tym, co urzędnicy będą chcieli wprowadzić. Ta strategia się nie sprawdziła, to widzieliśmy również i w Hiszpanii. 20 lat zmarnowali, bo choroba była tylko przez urząd zwalczana.
Ruszyło dopiero, jak faktycznie rolnicy się za to wzięli.
Dokładnie tak. No i my również uważamy, że z tą chorobą się nie wygra, walcząc tylko poprzez urzędy, tylko trzeba zaangażować zarówno rolników, myśliwych, samorządy.
W jaki sposób to zrobić?
Jest pomysł nowego pilotażu w województwie lubuskim. Projekt został przygotowany, wysłany do ministerstwa już jakiś czas temu. Czekamy na jakąś reakcję i jakoś tej reakcji na razie nie widać. Liczymy, że może wkrótce ona będzie.
Co ten projekt zawiera w takim razie?
On jak gdyby łączy koordynację działań zarówno rolników, myśliwych, inspekcji weterynaryjnej i samorządów we wspólne działania. My chcemy tutaj wykorzystać, właściwie nie tyle my jako POLPIG, tylko związki z województwa lubuskiego chcą wykorzystać pomysły, które sprawdziły się w Hiszpanii. Oni chcą zrobić to poprzez grupy sanitarne i właśnie w tych grupach sanitarnych będą skupieni ci wszyscy, te wszystkie osoby, o których mówiłem, czyli rolnicy, myśliwi, inspektorzy weterynarii i samorządowcy. I liczymy, że tak jak w Hiszpanii udało się ten pomór zwalczyć, taki u nas może to przynieść jakieś korzyści.
No tego byśmy sobie życzyli, szczególnie, że w ostatnich 2 tygodniach właśnie w Wielkopolsce i w Lubuskim najwięcej ognisk pomoru u dzików. I tego miejmy nadzieję, że już więcej nie będziemy musieli oglądać. Czego bym życzyła producentom i wszystkim, którzy z pomorem walczą. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.